Jaki chami prostak widziałeś?
No weź, idź. Znaczy, ja mam bluzę
I gdzie jest moja świnka? Tutaj. O.
Jaki jesteś chami prostak, Ewek? Jesteś u pani.
Bluzę, pokaż się, jak ty nie
Bardzo ładny, o.
Bo musimy pokazać prawdę. Pokaż ten.
Dobra, bo tu trzeba ten pierwszy dzień taki.
Nie, nie, poczekaj.
Bo to jest pamiętny dzień taki, no.
No to patrz, jaki pamiętny.
Co to za pamiętny dzień?
Dziura w To jest dzień,
No powiedz.
A mówiłeś
do której dostaję kartę.
Otwierasz konto w banku już.
O której... No.
Weź od początku, nowy, ładny filmik.